This you need to post this one.
Jest, jest.
Oh, no, don't.
Because so many people, oh, you lose. Ooh.
My coach.
Congratulations, Kamila. Because of you, Kamila, I get shame. People was writing, uh, I saw some video you was losing against Kamila of running. So I say, yeah, but I build confidence of Kamila. I let her win. It was like, ah, oh, you smart.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj.
Gonna beat Kamila! Gonna beat Kamila! Gonna beat Kamila!
Cheater.
I will not compete with you if you are cheating.
<laughs>
I will do one more try longer.
Never give up.
Witam wszystkich serdecznie z czwartego tygodnia zgrupowania. Gabi przyjeżdża na trening, jeden z prawie ostatnich, prawda?
Prawda?
Dawid, y, jak ci się pracuje w czwartym tygodniu?
Dobrze, jak zawsze pierwszy, kończę ostatni.
<laughs> Tak? Co dzisiaj jeździsz?
Razy, razy sto.
Razy sto?
sto kółek wokół lotowiska.
Widzicie, Dawid robi więcej kółek niż my. I ogólnie jutro mamy testy rano, na weekend mamy zawody i jest super, tylko pogoda się bardzo popsuła i no to jest jedyny minus, bo było prawie trzydzieści stopni, a teraz mamy dwadzieścia z deszczem.
Jest Kamilka, skręciła wczoraj kostkę.
Nie skręciłam, podkręciłam, coś zrobiłam.
Biedactwo. Było bardzo źle, ale widzę, że chodzisz.
No.
Musiał ktoś ci pomóc chyba.
No chyba. Nie wiem, nie znam.
A, rozchodziłaś to. Mamy czwarty tydzień, nie ma do kogo nawet zagadać. Wszyscy źli, zmęczeni.
Ja też, ale...
Every day is a good day. <laughs> I'm living my best life. Polecam. Oglądałeś filmiki z wczoraj?
Nie oglądałem jeszcze.
Nie?
Nie, no bo nie było kiedy. Miałem robotę.
A.
Bo ktoś... Bo ktoś sobie kostkę skręcił.
Bo kto?
A skończyliśmy lód o dziewiętnastej trzydzieści.
Nie, dziewiętnastej. <laughs> O dziewiętnastej.
Jutro jest twój koronny dystans, pięćset metrów. Jak obstawiasz?
Nie wiem, dobrze byłoby tak pojechać cztery jeden z małym.
cztery jeden z małym.
No, zakręcić się przy cztery jeden. Ale kłamią, oni nie są z Polski. No, cztery jeden z małym, poniżej piątki na pewno.
Okej, dobra. Zweryfikujemy.
Dobra, zweryfikujemy.
Jest. Ujęcie pierwsze.
Yup, time much. Our coach flex.
Petra, do you want to tell something to our Polish fans?
You should definitely watch the races because they are all really good. I think they all have a chance to get medals, especially in the relay. I think they will qualify for the Olympics, and I really wish them to qualify and be successful.
Thank you, thank you. <laughs> You can listen to Petra and you can follow us and follow our season.
And follow me.
Dziennik pokładowy, trzydziestego pierwszego września, godzina siedemnasta.
Sierpnia.
Dziennik pokładowy, podejście drugie, <laughs> trzydziestego pierwszego sierpnia, godzina siedemnasta trzydzieści trzy.
Tak.
Jesteśmy na ostatnim tygodniu zgrupowania w Dreźnie.
Jest.
Zostało nam tutaj pięć dni.
Tak, pięć tylko.
Od jutra zaczynamy kwalifikacje, testy, niemieckie kwalifikacje.
O tak.
Będziemy jechali wszystkie dystanse na czas, co oznacza, że się pewnie trochę zmęczymy.
Przebranżowujemy się.
Potem przez jeden dzień mamy dosyć luźną przerwę. Wychodzi do nas więc będziemy oglądać bez papieru.
Tak! O.
Przynajmniej ja. <laughs> A potem mamy zawody, dwa dni zawodów razem z Niemcami. Z juniorami, z seniorami.
I z mężczyznami. Będzie, będzie,
I będziemy jeździć razem z chłopakami, więc będziemy się świetnie bawić.
będzie super, bardzo super.
Mam bieg z Natalią. Plan jest, żeby z nią nie przegrać. No i trzeba się trzymać planu.
Tutaj mamy panią psycholog.
Natalia, musisz podsumować y, te zawody, właściwie część pierwszą zawodów.
Część pierwsza zawodów.
Jak z, y, ze strony mentalnej to wygląda?
Rewelacyjnie.
Nadają się do tego sportu, czy nie?
Wydaje się, że tak. Zawodnicy słuchają, trzeba ważyć słowa. Nastawienie perfekt. Wszystko zgodnie z planem.
You need to ask uh, questions, in German.
Questions, yeah.
But he, I think he knows Polish better than you German.
But I don't, I, no, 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 I, I just can say like,
You,
Dzień dobry.
uh, Dzień dobry, super szybkie, super szybkie, yes, yeah.
Super
Okay, good.
Yeah, so hi guys. <laughs> I'm Adrian from Germany. I'm pretty like uh, pleased that your Polish guy came to us and trained with us. Uh, yeah, it's pretty cool.
Uh, what is the conclusion after this first uh, part of the test?
It's pretty good. I'm happy with the result for individual distance, for girls, for boys, for relay. Many personal bests, Polish record, even world record. So Non-official.
Non-official world.
It's official for themselves.
Możesz coś powiedzieć na temat siedmiu tygodni w Dreźnie. Mało cię jest w blogu, więc na sam koniec.
Mało jestem, bo moje życie, moje życie, nie?
No. Greg wspomniał, że było dobrze.
No to ja też powiem, że jest dobrze.
No i gitara.